Dobry, poniedziałkowy dzień dobry, kochani. Patrzymy, co ten tydzień ma Wam dobrego do powiedzenia. Stali bywalcy wiedzą, jak wybierać. Dla nowicjuszy na kanale podpowiadam. Wybieracie po kolorze klucza albo po oprawce tarota, która do Was przemawia. Tu mamy zaczarowany las, tarot kruków, tarot manga, tarot kryształowy. Różowy, zielony, biały i złoty klucz. Kto potrzebuje, niech sobie zatrzyma, a my jedziemy. 1, 2, 3, 4. Zaczarowany las i różowy klucz. Muszę się przyznać, że i ja ten rozkład wybrałam na ten tydzień. Zatem patrzymy, co kosmos dobrego ma nam do powiedzenia. Aura tygodnia. Trójka była, trójka zaklęć tutaj w tym tarocie. Posłuchajcie, może być tak, że będziecie się gdzieś tutaj wyprawiać w jakieś podróże, na przykład związane z zawodowymi planami, ale ja bym powiedziała, że tutaj jest inicjacja, iskra taka bardziej globalna, to znaczy możecie mieć ochotę na jakieś takie plany, które rozszerzają wasze granice, czy to zawodowe, czy to duchowe, czy to partnerskie, a może na każdym froncie, bo trójka zaklęć mówi, że jest ekspansja puszczona we wszechświat, od nas do wszechświata, takie zamówienie, że chcemy czegoś więcej, a wszechświat na to odpowiada, podsuwając nam dobre okazje, dobrych ludzi, albo też po prostu dobrą energię. Ogień. I jeszcze raz ogień. Przepiękna energia. No to zobaczmy, co tutaj magicznego w pieniądzach. Marcowe króliki, a my mamy listopad. Dobra, na finansach siadła nam karta księżyc. Tak bym powiedziała, plany to tutaj mogą być i globalne, i szerokie, i mogą zapowiadać się fajne spółki, fajne zdarzenia, ale jeśli chodzi o pieniądze, to uwaga, w tym tygodniu możemy za bardzo popuścić wodzy fantazji albo ulec jakimś naszym iluzjom czy złudzeniom, wydać nie tu, gdzie trzeba, posłać nie tu, gdzie trzeba. Po prostu tu może być jakaś komedia omyłek, posłuchajcie, w tym tygodniu, więc trzeba szczególnie zwracać uwagę, czy wysyłamy na właściwe konto, albo czy podajemy właściwe konto, jeśli byśmy komuś chcieli nasze konto podać. Trzeba zwrócić uwagę na ilość pomyłek, które mogą być w tym tygodniu i je zredukować do minimum. Ok, teraz tak, jeśli chodzi o pole zawodowe, tu trójka buław, tu trójka kielichów, tu na polu zawodowym wygląda mi, że są powody do mruczenia. Posłuchajcie, Tu jest jakieś szczęśliwe zbiegi okoliczności. Tu może być świętowanie małych sukcesów, to może być kończenie udanych projektów. Tu wreszcie może być coś takiego, że mamy widoki na fajny kontrakt, albo na fajną nagrodę, albo na fajną jakąś tam premię. Tutaj pachnie radością i tutaj pachnie naszym szerokim rozmachem, więc dwie trójki w rozkładzie mówią, będzie się działo, ale będzie się działo pozytywnie, wyjątkowo na polu zawodowym. Okej, teraz patrzmy tak, świątynia uczuć, uczucia dla tych, co samotni. Tutaj mamy mądrą kobietę, czyli gdzie indziej arcykapłankę. A ja bym powiedziała tak, a tu możecie mieć jakby wyjazd związany z osobą w waszej rodzinie, ze starszą kobietą, ale miły, z miłą rozmową w tle, może was czekać w tym tygodniu, albo przynajmniej jeśli nie wyjazd, to wirtualna podróż i rozmowa ze starszą kobietą z rodziny. I to jest bardzo fajne wydarzenie, które w jakiś sposób wpłynie na wasze życie pozytywnie. Możecie się dowiedzieć po prostu bardzo wielu pewnie interesujących rzeczy, takie, które jakieś tajemnice mogą wam zostać odkryte, rodowe, rodzinne, coś takiego. Natomiast dla większości z Was też może być taki tydzień, w którym po prostu będziecie szukać wewnętrznego natchnienia i niekoniecznie chcieć się udzielać towarzysko. Wytchnienie, zaduma, siedzimy, jak gdyby kreślimy jakieś globalne plany, a póki co kontakty towarzyskie tak jakby leżą sobie odłogiem, ale na nasze życzenie i czujemy się z tym całkiem dobrze, tak to powiem. Teraz tak, jeśli chodzi o świątynię uczuć, czyli dla tych, co w parach, as wizji, as pucharów, kochani moi, tutaj mogą być jakieś bardzo ciekawe sploty zdarzeń. Tutaj wasze serce może się radować, nie wiem, może partner jakiś prezent wam szykuje, bo w końcu tutaj ten łabędź, który odbija się drugi w tafli wody, ma piękną kolię i ma piękną koronę. Coś mi tak jakby z prezentem tutaj po tej radości zabrzmiało. W każdym razie bardzo miłe zdarzenia, zaskakująco miłe zdarzenia dla tych, co w parze, jakieś może wiadomości, które ucieszą wasze serce, jakieś prezenty mogą ucieszyć wasze serce, daj Boże wszystko naraz, albo wreszcie jakieś takie plany, które zrobicie tutaj, na jakąś, nie wiem, podróż we dwoje, czy zmiana wystroju mieszkania, czy też może jakiś piękny prezent gwiazdkowy będziecie razem omawiać już teraz. W każdym razie tu jest coś takiego, że serce się cieszy. Niespodzianka, ale piękna ze strony partnera w tym tygodniu. Daj Wam Boże jak najpiękniejszej. A teraz tak, jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli o zdrowie, powiedziałabym, że tu wszystko kwitnie. Kochani, gra i buczy. Jeżeli nawet było coś do tej pory nie tak z Waszym zdrowiem, gdzieś tam ktoś zakasłał, no to w tym tygodniu wszystko powinno przejść, wrócić do normy, tak to powiem.
I teraz anioły, anieli, co macie tu powiedzieć? Proszę, miej czas na marzenia. No to co, kochani, to w tym tygodniu maszcie na całego. Marzyciele są mile widziani przez anioły i tutaj jakaś tajemnica w tym tkwi. <laughs> Pięknego tygodnia, kochani. I teraz zielony klucz i tarot kruków odsłonią nam swoje tajemnice na ten tydzień. Aura tygodnia, kochani. Co tutaj? Król Pentakli. Ależ tu jest fartownie. Posłuchajcie, no dotyk Midasa, Król Pentakli. Może być wpływ osoby w typie Króla Pentakli, która ozłoci wasze życie, a daj wam Boże, na polu zawodowym, czy też, no nie wiem, przyjedzie z jakimiś obiecującymi projektami, perspektywami, ale to jest nie tylko perspektywy, to jest materializacja tu na ziemi w formie bogactwa i dobrobytu, tak bym powiedziała. Natomiast ogólnie sama energia tygodnia, która jest w tym Królu Pentakli, mówi: posłuchaj, ozłocę cię, tylko stój nogami na ziemi, głowa na karku, a resztę zostaw mnie. Będę ci dawał sprzyjające sploty fortuny, okoliczności, tylko ty wykazuj się zdrowym rozsądkiem i uporem i konsekwencją. Więc tutaj pachnie mi, że będzie to tydzień naprawdę dobrych szans. Gdyby ktoś jeszcze szukał pracy, to tu naprawdę, posłuchajcie, bomba tydzień na to, tylko trzeba się pokazać z takiej stabilnej strony na rozmowie, nie emocjonalnej, tylko konkretnej, perfekcyjnie racjonalnej i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to, co król monet lubi, czyli łebsko, zdroworozsądkowo, twardo na ziemi stojących ludzi, nie fantastów. Ok, teraz popatrzmy tak, jeśli chodzi o portfel, o finanse. Posłuchajcie, jakby ktoś miał lokaty, to posłuchajcie, nie ruszać ich, jakby was nawet korciło, tak to powiem. Gdyby was w tym tygodniu czy kiedykolwiek naokoło niego korciło na jakieś zmiany lokat, bo to mówią, niech siedzą tam, gdzie są wasze pieniądze, po prostu. A też to jest ten tydzień taki, który mówi, nie szastamy, niech siedzą w ogóle tam, gdzie są pieniądze, w portfelach, na kontach, w skarpetach, w kieszonkach, gdzie macie poukrywane, tam trzymajcie. W tym tygodniu nie szastać, z jakichś powodów wam się to później opłaci, tak to powiem. I też nie lokować w nic takiego, że nagle jakaś tam okazja, nie wiadomo, nie, nie, nie. Trzymać, trzymać pieniądze w tym tygodniu. Tak mówi król monet i tak mówi siódemka monet tutaj. Możecie czekać na jakieś pieniądze, one przyjdą, ale jeśli czekacie, to mogą się lekko opóźnić, tak to powiem. I teraz tak, jeśli chodzi o pracę, to tutaj, kochani, dziesiątka pucharów, tu król monet, no fartowny ten rozkład, nie powiem. Tu są jakieś takie Dziesiątka mówi o zakończeniu pewnego cyklu i to jeśli popatrzymy na te puchary, to tu są powody do radości. To może być coś takiego, że w końcu sfinalizujecie jakieś wiekopomne dzieło, jakiś projekt, a być może w końcu docenią Was w taki sposób, że będziecie bardzo, ale to bardzo, no niemiłosiernie usatysfakcjonowani. Jest to energia w pracy taka, która mówi, że tu jest miło, tu jest przyjaźnie, tutaj raczej nie powinno być żadnych nieprzyjemnych, wiecie, siurpryz po tym tygodniu, a wręcz nawet gdyby były jakieś awantury wcześniej, to one się powinny w tym tygodniu załagadzać i wszystko powinno kończyć się dobrze. To jest tydzień, który wnosi spokój i równowagę, ale od Was również wymaga takiej energii. Czyli on będzie pomagał, a Wy po prostu na mistrza zen i korzystajcie z tego dotyku Midasa w tym tygodniu. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, co samotni, kochani, cesarzowa, król monet. Tu się dzieje grubo. Popatrzcie, na karcie tej cesarzowej jest słońce, w środku ma serducho i kielich podany. Ja myślę, że to jest tydzień, w którym jest okazja spotkać albo zawrzeć znajomość z taką osobą, która naprawdę mocno zaświeci na waszym niebie i to może się nazywać początek romantycznej podróży, która ma szansę na zakorzenienie jak minimum potem w idealnej przyjaźni i jeśli nie mówimy, że są tu perspektywy na obiecującą znajomość taką, którą można zawrzeć z perspektywą na dłuższą relację. I ja Wam tego życzę od serducha. Otwierajcie oczy szeroko, kontakty tam wszędzie po prostu brylować mi proszę po internetach, bo to jest ten tydzień, który mówi, ja tutaj Ci nieba jestem w stanie przychylić. O, trzymam kciuki. <laughs> Jeśli chodzi o dla tych, co w parze energię. A może być tak, w sumie by się chciało jakieś plany zrobić, ale gdzieś tak jakby coś się rozjeżdżały wasze perspektywy wzajemnego porozumienia w tym tygodniu. Może być tak, ale to może wynikać z braku czasu. Po prostu wy tu, partner do wieczora w pracy. Wy do wieczora w pracy, partner, kurczę, nie wiem, na siłowni po pracy odpoczywa. I coś takiego tutaj jest, co mówi, że taki tydzień, który wymaga rzeczywiście jakby, wiecie, przetrwania, ale nie na zasadzie kłótni, nie widać, tylko jakby nie ma jakby za bardzo wiele płaszczyzny do wspólnego porozumienia, ale też może być tak, że jesteście tak naprężeni po prostu pracą i tym wszystkim, co się dzieje, że najzwyczajniej w świecie po prostu wracacie do domu i kładziecie się obok, żeby tylko zasnąć. To też tak może być. No tak i tak też bywa. Jak ktoś już ze sobą jest tam 7 czy 8 lat, to wie, że czasami nawet dobrze jest zasnąć koło tego partnera i nie za dużo mówić, ale wiedzieć, że mamy kogoś bliskiego obok siebie. I ten tydzień taki może być, ale tutaj, wiecie, jak jest taka energia lekka, powiedzmy mieczowa w danym tygodniu, to znaczy, że przyszłe tygodnie mogą przynieść ożywienie. Nie ma inaczej, w naturze nie ma stagnacji, więc na chwilę po prostu może być no, taka pogoda mało romantyczna w waszych sypialniach i w waszych domach, co nie znaczy, że nie ma miłości. <laughs> Kochani, dobrze, teraz popatrzmy, jeśli mówimy o świątyni ciała, czyli o zdrowie, tu król, tu paź kielichów, tu jedynie trzeba uważać, żeby kilogramów nie przybyło, bo tu jakby tak wieczorami podjadać dużo ciasteczek i czego tam jeszcze, co się kocha, bo król monet lubi pojeść, paź kielichów też raczej nie odmawia czegoś pysznego. No więc tu wiecie, tu tylko uwaga na <laughs> tak zwane dobicie sobie niechcianych kilogramów, ale ogólnie to zdrowie tryskające. Jak byliście do tej pory gdzieś tam jeszcze chorzy albo wychodzicie z czegoś, to tu wręcz mówimy o wzmocnieniu zdrowia. Dobry tydzień. Jak macie bardzo poważne jakieś schorzenia przy sobie, nie daj Boże nikomu, to to jest tydzień, który jakby wspomaga zdrowienie, wiadomo. I anioły mówią, bądź kreatywny. I co ja Wam powiem? Wymalujcie mieszkanie na żółto, na niebiesko, na różowo, nie wiem, zróbcie grafiki, oczywiście pół żartem, pół serio mówię, ale anioły namawiają Was, bądźcie kreatywni na całego. A ja życzę Wam tygodnia pięknego. I teraz, kochani, tarot manga i biały klucz i zobaczymy, co tutaj kosmos ma dla Was w zanadrzu. Dobra. A ja, kochani, piękna energia. Ja Wam powiem, popatrzcie, tutaj zbroja zostawiona u rycerza na koniu, tutaj jest pokazana księżniczka monet, gdzie indziej byłby to rycerz monet, ale zbroja zostawiona na koniu, więc tak jakby energia, która mówi fajnie jest, jest spokojnie, jest bezpiecznie i nawet nie ma co tutaj jak gdyby szukać bojów, przebojów ani podbojów w tym takim słowa znaczeniu, że nie trzeba się za nic bić jak gdyby w tym tygodniu, bo powiewa spokojem, nawet można by rzec nudą, kurczę. <laughs> Ale chodzi o to, że jeśli do tej pory były jakieś niesnaski, były jakieś awanturki, to to jest tydzień, który mówi, a ja wnoszę taką energię sennej, bosanowy, zbroję możesz odłożyć na bok, nawet jeśli wcześniej było nie tak, to teraz jest czas relaksu i odpoczynku. No to fajna energia, taka opiekuńcza. Zobaczmy teraz, co w pieniądze. A tutaj, posłuchajcie, aż ręce zatarłam, karta słońca. A gdzie wchodzi karta słońca? Tam jest takie grzanie i takie energetyzowanie złotą, solarną energią. To jest magnes na pieniądze w tym tygodniu, więc posłuchajcie. Nie jest to co prawda koło fortuny, ale nawet puśćcie los, jakiś taki uśmiech do fortuny, bo tutaj grzeje, tutaj mówi, że przyciągacie pieniądze, tu mogą przyjść w ogóle jakieś prezenty, jakieś, nie wiem, zwroty, o których już dawno zapomnieliście, tu mogą przyjść jakieś nagrody, tu wreszcie mogą przyjść prezenty, bo słońce mówi, no po prostu jest tak gorąco w tym portfelu, że aż parzy. Kochani, pięknego tygodnia. Aha. Patrzmy, co tu w pracy będzie.
A w pracy paź pucharów. No ten tydzień macie jakiś taki na luzie, że posłuchajcie, nawet gdyby to było, nie wiem, jakieś korpo, które z was soki wyciska i na ogół śrubują tam jakieś normy i nie wiem co, to w tym tygodniu tutaj jakoś tak spokojnie, czarująco, nie wiem, szef będzie miał dobry humor, wypije melisę czy co, bo tu po prostu, tu jest atmosfera sielska, anielska w pracy, jakieś miłe zdarzenia, tu mogą być miłe pogawędki, miłe spotkania, nawet gdyby do tej pory było nerwowo, to tu jest czarująca atmosfera w pracy. No co wam mam powiedzieć? Spokojnie, a wy tutaj, tak jak mówimy, zbroja odłożona na bok i można relaksować się. No w pracy wiadomo, nie należy się mocno relaksować, ale jest luz, tak? <laughs> Teraz patrzmy, jeśli chodzi o tych, co samotni, jakie tutaj sprawy się mają. To jest cesarzowa, tylko ona tu ma numer 4 w tarocie manga, zamieniła miejsca z cesarzem, więc pewnego rodzaju uporządkowana energia, ale cesarzowa zawsze wnosi błogosławieństwo. Ja bym powiedziała tak, ona się patrzy bardziej na kasę niż na kontakty towarzyskie, ta cesarzowa. Tu jest tak, że jakby za wiele się nie dzieje w tym tygodniu rzeczywiście, ale będziecie tak jakoś rozleniwieni, że nawet chyba nie za bardzo się Wam tych kontaktów towarzyskich będzie chciało. Bardziej tak na sybarytę życiowego będziecie w tym tygodniu. Pojeść, odpocząć, zobaczyć, co tam mają ciekawego, pocieszyć się tym, że portfel grubiutki, może coś tam kupić sobie fajnego. Takie energie mi tutaj idą, ale spokojna, piękna, taka błogosławiąca energia tutaj również weszła po cesarzowej. Ewentualnie, jeśli macie kogoś na oku, takiego już obiecującego, to to jest taka energia, która mówi dalej do przodu, idziesz po prostu po swoje, bo tutaj na pewno zrobiłeś, zrobiłaś dobre wrażenie. Jeśli byście wcześniej zawarli jakąś fajną znajomość. Ok, a teraz jeśli mówimy o tych, co w parach, a ci, co w parach mają tutaj pazia mieczy, tutaj spokój, sielsko-anielsko, ale paź mieczy namawia do wyjaśnienia, wiecie co? To jest taka energia. Jeśli nawet poprzednie tygodnie były czymś takim, co nakręcałyby Was w jakąś taką, nie wiem, no powiedzmy sobie złość, czy chęć scesyjki z partnerem, to ten tydzień mówi tak, a ja jestem dobry do wyjaśnienia wszystkich nieścisłości, nieporozumień, bo tu jest spokojna energia, która mówi, że jeżeli spokojnie wyjawisz swoje racje, to partner Cię równie spokojnie wysłucha. Pamiętajcie, zbroję zostawiamy razem z koniem w przedpokoju i z partnerem rozmawiamy w pozycji pokojowej i wtedy jak gdyby wszelkie jak gdyby niesnaski można o nich zapomnieć. Tydzień mówi, możemy wyjaśniać wiele rzeczy, ale też możemy uzgadniać wiele rzeczy i konkretyzować plany na przyszłość. To jest taka fajna, sprzyjająca, błyskotliwa energia dla Was. I jeżeli by popatrzeć na jakiegoś wścibskiego sąsiada, to raczej będzie dezaktywowany przez tą energię, czyli osoby trzecie, które wtrącają się w Wasz związek, raczej przez energię tygodnia są dezaktywowane, tak to powiem. A teraz tak, świątynia ciała, czyli zdrowie.
Tu jest rozleniwienie od tygodnia, a tu się organizm musi przed czymś bronić. Powiedziałabym, że zwróćcie uwagę, czy się po cichu gdzieś nie zakrada jakaś, nie wiem, infekcja, czy coś takiego, wiecie? Trzeba by było zrobić, jak to się mówi, sprawdzian, buławy to ogień, to też krew, więc można by sobie krewkę zbadać, bo tu po cichu gdzieś organizm mówi, no popatrzcie, sam organizm jest przedstawiony w tej karcie. Coś go tutaj, prawda, próbuje zajść z lewej czy z prawej. On się broni, ale trzeba mu pomóc, chociażby suplementami diet, wiecie, takimi lekarstwami, jakimiś fajnymi, no, zakałapocichałam się, wiecie o co chodzi, o suplementy diety, tak? Okej, teraz tak, jeśli patrzymy o aniołów, bądź zadowolony ze wszystkiego, co już osiągnąłeś, kochani, czyli nie doceniacie się, nie jesteście zadowoleni ze swoich wysiłków i anioł mówi, tak nie będzie, proszę się popatrzeć wstecz i pogłaskać po główce za to, co już osiągnąłeś. I ten tydzień to Wam miał do powiedzenia, a ja Wam życzę pięknego, kochani. <laughs> Do zobaczenia w następny poniedziałek.
I teraz kryształowy tarot i złoty klucz i patrzymy, co energie kosmosu mają Wam do powiedzenia. Aura tygodnia. Królowa mieczy. No chciałoby się powiedzieć teściowa w akcji, <laughs> ale posłuchajcie, oczywiście mogą być jakieś odwiedziny, czy też interwencja osoby w Wasze życie w typie Królowej Mieczy, ale powiedziałabym, że ten tydzień również mówi nam o tym, żeby wziąć wszystko na inteligentność, na swoją inteligencję, na swój błyskotliwy rozum, na poczucie ciętego humoru i nawet gdyby ta teściowa czy jakaś taka kobieta w typie Królowej Mieczy próbowała ingerować w wasze życie, to pamiętajcie, że właśnie taka energia chłodnej analizy, pięknej dyplomatycznej postawy, subtelnego, ale może być ciętego dowcipu, czy też w końcu właśnie zasłonienia się takim poczuciem, że emocje są tutaj niewskazane, będzie bardzo pomocne na ten tydzień. Ogólnie taka energia, która mówi bądź przezorny, przezorna, bądź używaj więcej rozumu niż emocji i wszystko będzie cacy. Okej, jeśli chodzi o pieniądze, a to ruletka. Posłuchajcie, koło fortuny, no to warto by było coś zagrać, zakręcić w tym tygodniu, no naprawdę. Co tutaj kość by pokazała, jakby jeden los sobie kupcie chociażby, jakby nie trzeba szarżować, nie za dużo, nie miliony, ale jeden los, postawcie coś na to koło fortuny. Ogólnie to mówię, że rzeczywiście nakręca się i to dobra koniunktura w Waszym portfelu, tutaj może być nagły przypływ, taki niespodziewany. Po kole fortuny nie jesteśmy w stanie powiedzieć, skąd te pieniądze przypłyną, bo to jest jakby czasem splot jakichś ciekawych okoliczności, czasem, no nie wiem, spadną Wam pod nogami, znajdziecie dosłownie, tu się może wszystko przydarzyć, takiego ciekawe rzeczy, ale ogólnie ta fortuna Wam sprzyja w tym portfelu, w tym tygodniu, także dobrze jest. Teraz patrzmy, a w pracy. A w pracy jakby taki moment, kiedy albo będziecie mieli poczucie, że musicie się rozdwoić i jak gdyby nie wiecie, czy jeden, czy drugi projekt, bo obydwa ważne. Być może niektórzy z Was
Zaczną się zastanawiać, czy czegoś na drugi etat, czy czegoś ewentualnie tam nie dołożyć. Jest tutaj pewnego rodzaju taka jakby destabilizacja, ale w takim znaczeniu w pracy, że tak jakby zastanawiacie się, w co w ręce włożyć, czy w lewo, czy w prawo. Więc lekki tutaj może być rozgardiaż w pracy, ale ta energia mówi spokojnie, po prostu zastanów się, jak podzielić siły na dwoje, albo czy rzeczywiście może nie warto podjąć jeszcze jakiegoś dodatkowego wyzwania w formie pracy, czy też drugiego etatu. Można by się było zastanowić w tym tygodniu. Ogólnie taki lekki, lekki brak synchronu, jeśli mówimy tutaj na polu zawodowym, ale to jest też coś takiego, co wywołuje adrenalinkę w żyłach i sprawia, że chcecie właśnie, że chcecie czegoś więcej, wiecie? Więc energia tygodnia mówi: ugraj to bez emocji, chłodna analiza i zastanów się. Być może rzeczywiście otwierają się też drogi do jakby dwóch współpracy dla Was na przykład i będziecie się zastanawiać, czy z tym, czy z tym partnerem, albo czy w lewo, czy w prawo, albo czy zmienić pracę, czy nie zmienić. Tutaj takie energie, więc trzeba analizować w tym tygodniu. Teraz tak, a tutaj dla tych, co samotni, tu królowa mieczy, tu dwójka mieczy, a tu mi się zobrażacie na cały świat i okolice i powiedzcie, że i powiecie tak, no że nie no, pół żartem, pół serio, że najlepiej to jest po prostu jak gdyby nabrać wody w usta i po prostu jakby stronić póki co od życia publicznego, tak to powiem. Rzeczywiście jest taki moment wyciszenia. Kto wie, czy na jakiś urlop nie pójdziecie, albo się nie zaszyjecie gdzieś pod, wiecie, pod jakimś po prostu takim adresem, którego nikt nie zna. Na przykład jeżeli wyjeżdżacie na wczasy, to tam telefon będzie mało włączony i tak dalej. Jakieś takie wakacje od świata i ludzi tutaj. Nawet jak chodzicie do pracy, to i tak po pracy, tak jakbyście chcieli, nie wiem, przespać, odespać, poczytać książkę. To taka awangardowa postawa na ten tydzień, ale to też można. Czemu nie? Samemu ze sobą człowiekowi też czasem jest dobrze i tak też czasem trzeba. Taki tydzień, kiedy po prostu jest jakby odpoczynek od świata i od ludzi. A tutaj też mieczowo, jeśli chodzi o pary. Posłuchajcie, nie wiem, czy w parach na przykład jakiś partner nie pojedzie na, albo wy, albo partner, gdzieś jakiś wyjazd może być po prostu, albo jakieś takie z wyjazdem związane ceregiele. Tutaj o coś takiego może chodzić. Może być mentalne oddalenie na chwilę partnerów, ale to dlatego, że miecze mówią, że jest dużo na głowie. Miecze powodują, że jest pewnego rodzaju napięcie, być może nawet frustracyjka lekka z powodu tego, że coś trzeba zrobić, coś trzeba zrobić, a czasu na to nie ma, albo czas nas ponagla i ludzie. I tutaj może być tak, że czujecie się albo oddaleni od partnera w tym tygodniu, nie ma za dużo czasu na czułe tête-à-tête, albo też po prostu jest rozłąka przez to, że ktoś z Was będzie musiał gdzieś pojechać, tak? Albo rozmowy jakiejś podróży, może tak być. Teraz popatrzmy, jeżeli chodzi o świątynię ciała, czyli o zdrowie.
Wiecie co? Tu jakby się, jak mogą być, jeżeli na przykład byłyby przy Was od dawna jakieś problemy na zasadzie jakieś nerwice, czy też jakby takie, wiecie, a czy to po prostu związane z emocjami, czy to z jakimiś stresami, jakby od dawna były przy Was takie problemy, to ten tydzień może je nasilać i mówi ta karta bezwzględnie po prostu zadbajcie o dobrą jakość snu i wtedy nie będzie problemu. Tu trzeba się wyspać, tu trzeba sobie kakao dołożyć, serotoniny czy czego tam, dobrej muzyki i wtedy ten tydzień przejdzie, jak to się mówi, bezboleśnie, bo tutaj może być takie napięcia psychiczne jakby kumulować ten tydzień. A anioły co mówią? A anioły mówią, a poznaj samego siebie. Proszę bardzo, przed lustro i przyglądnąć się, kto tam po tej drugiej stronie stoi. <laughs> Okej, kochani, no to cóż, to ja Wam życzę pięknego tygodnia. Anioły każą Wam patrzeć w lustro i poznawać samego siebie. I co? I widzimy się w następny poniedziałek. Pa, pa!